Dzień dobry, dzisiaj zapraszam Was na pierwszego vlogmasa. Zaczynam dzień później, mam jeden dzień spóźnienia przez przeprowadzkę. <laughs> Hej Naomi!
Hej!
Widzicie tutaj z tyłu jeszcze syf, kartony. Jeszcze daleka droga przed nami, dużo musimy jeszcze rozpakować, poukładać na półkach i tak dalej, i tak dalej. Tak jak wspominałam na Instagramie, vlogmasy będą pojawiać się raz w tygodniu, czyli w niedzielę. Będą to takie tygodniowe vlogmasy, bo niestety nie dam rady tego wszystkiego ogarnąć i nie dam rady dziennie przerabiać vlogmasów. Także postanowiłam, że w tym roku będą, ale będą raz w tygodniu tygodniowe vlogmasy. Kolinek właśnie śpi, jest 14:30, myślę, że około 15 się obudzi. Będziemy się zbierać i jedziemy do domu moich rodziców. Dzisiaj wieczorem będziemy też ubierać naszą pierwszą choinkę, także nie mogę się doczekać. Zobaczcie, tutaj stoi nasza choineczka. Nie chcieliśmy kupywać takiej, wiecie, mega dużej, bo choinka będzie stać tu i nie chciałam niepotrzebnie sobie, wiecie, marnować miejsca na choinkę, więc kupiliśmy taką średnią. Tak, ja sobie tutaj zaczynam ogarniać. Chcę mieć wszystko posprzątane, powyciągane ze zmywarki, zanim pojadę do rodziców. Salonik, w którym robię paznokcie i rzęsy, niestety nie jest jeszcze gotowy. Tam właśnie mamy wszystkie kartony, które musimy jeszcze wypakować. Dlatego paznokcie i rzęsy robię jeszcze u rodziców w domu, tam gdzie miałam swój poprzedni salonik. Aż tutaj wszystko sobie ogarniemy, więc muszę tam właśnie dzisiaj jeszcze wieczorem jechać, bo mam klientki. Jak widzicie, odwiedziła mnie też Naomi. <laughs> Naomi, co ty tu masz? Naomi, nie, nie spadłaś, masz tik, masz taki nowy tik, że obgryzasz właśnie sobie tutaj dolne wargi i zrobiły ci się takie oparzenia. <laughs> Tak, przyjechałam właśnie do domu, zrobiłam klientki i zobaczcie! Surprise!
Pokaż niewolnika, co ci to zrobi.
Weź, skończ. Wow! Podoba się?
Podoba się Colin?
Kolinek!
Żarówki się podobają.
Ładny, co? Mega ładne. Jeszcze dzisiaj choinkę będziemy ubierać.
No, mam nadzieję, że znajdziemy czas.
Uuu! Tak, próbujemy odplątać.
Prawie.
Prawie się udało. Kolinek, a ty nie pomagasz? Ej, gdzie tam idziesz? O, ciekawski. Ciekawski. O, <laughs> ktoś tam idzie z psem, a zagląda.
Ty na klucz zamknij te drzwi.
Chodź. Chodź, ciekawski, trzeba zamknąć, wiesz? No, zamkniemy. Okej.
Ej, ubieramy choinkę?
Siada. Bum, bum, bum.
O Boże, Colin, nic się nie stało.
Idź łap lampki.
Chodź. Nie, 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 kolego. Kolego! Kolego! Ej, zobacz, co tata robi. Ubiera choinkę, a ty aparat chcesz nam zabrać? Ej!
Colin. Pararam. Wiktoria nam pokaże, jak się stroi choinkę.
Ej, ale już nie starczy, więc mi tutaj.
Jak nie starczy? Starczy, Colin, czy nie wystarczy?
No tam jest przecież ten.
Starczy czy nie wystarczy? Zobacz.
To jest. No mama!
Mama. I co, dobrze zrobione? Co?
No tak.
Mama! Pip! Pip! Zobacz. Tu, du, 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 du.
Ojejku.
Wyciąg wszystkie bombki.
No wiem, ale czekaj, jeszcze to.
Nie da się otworzyć?
Da się otworzyć, tylko trzeba to pierwsze znowu ten.
Bam. Mama kupiła zielone bombki na zieloną choinkę. Co ty o tym myślisz?
No i co w tym dziwnego?
Pokaż tamte. Czego wyciągłeś się?
No bo jeszcze trzeba zrobić te, mamy jeszcze takie, z takimi frędzelkami tutaj, z piórkami, przepraszam. Paczki. I takie, ej, i gdzie jest? Aha, i tutaj jeszcze. I jeszcze kupiłam takie różne małe bombeczki. Tutaj takie, z piórkami w środku. I to jeszcze takie. Aha, jeszcze takie. Niuniu!
Wszystkie takie ciężkie.
Daj tu, zobacz, tata robi. Wow! Tak, Kolinek śpi, choinka prawie ubrana, ale brakło nam nitek i musimy jutro jechać to kupić.
O,
Co?
haczyków takich.
Co mówisz?
Haczyki myślę.
Haczyki, no haczyki, bo te nitki są troszkę czasochłonne.
Teraz popatrz za reklamą.
Co?
Bluzę.
Co to jest?
Bluza świąteczna. Mam jeszcze jedną dla ciebie.
Nie podoba mi się. Jeszcze mi weź, bo mi vloga zablokują.
Zobacz, Wiktoria.
Nie, vloga mi zablokują.
Czego?
Obraźliwe obrazki. <laughs> Nie, ja już żadnych głupot nie pokazuję.
Patrz tam.
Tak, zgłodnieliśmy. Zgłodnieliśmy, więc będziemy robić sobie pizzę. Tak, Sławomir wziął moje ulubione pizzy. Piccolinis, takie mini pizze.
Przysłał.
Siemanko, Wiktoria Oliwia Vlog.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. A gdzie ketchup?
Nie dostaniesz.
Gdzie dodatki?
Nie ma.
Sałatka jakaś, czy co?
Dzień dobry, dzisiaj vlogmas dzień trzeci, dla mnie drugi. Dzisiaj jest czwartek, ja właśnie szykuję Kolinkowi jedzonko. Co to leci? Co to leci? Choinka, tak jak mówiłam już wczoraj, jeszcze niedokończona. Dzisiaj jedziemy do sklepu kupić jakieś szafki i stelaż na ubrania. I dzisiaj też chciałabym już zacząć zbierać wszystko tam z mojego tego saloniku z domu, w którym robię paznokcie i rzęsy, bo od dzisiaj już bym chciała zacząć robić to tutaj. A jak na razie zostało nam naprawdę bardzo dużo roboty, już wam pokazuję. Już, kochanie, mamusia nigdzie nie idzie, chodź. Chodź. Tak, w tym pokoju będę robić <laughs> rzęsy i paznokcie, ale zobaczcie, ile nam jeszcze tutaj zostało gratów do rozpakowania. Dlatego dzisiaj jedziemy do Ikei, kupimy szafki i stelaż na ubrania i wszystko to wypakujemy i już dzisiaj wieczorem, żebym mogła tutaj robić klientki. Tak, taki bałagan, chodź. Chodź, Kolinek. Chodź, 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 chodź. Robię Kolinkowi zupkę. Ziemniak, marchewka, do tego ryż. Nie, do tego zrobię mu taki mini makaron. Mini makaron, specjalnie kupiłam mu taki. Bardzo lubi makaron i do tego pokroję mu szyneczkę z indyka, bo też bardzo lubi. Nie, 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 kolego, kolego, o nie, o nie. Babcia przyszła!
Poczekaj, baba coś ma dla ciebie.
Babcia przyszła!
Zobacz, co ja mam tu dla ciebie.
O nie, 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 tego nie będzie jadł.
Jaki szczęśliwy.
Mhm. A tutaj prezenty pod choinkę na Mikołaja, wow!
No tak. Otworzyć?
Mikołaj dał babie prezenty. Mamo, tylko mi nie mów, że kupiłaś ten, co się wali w to.
Nie, klocki to są.
Ja pierdzielę, ja myślałam, że to jest, jak to się nazywa?
Bębenek.
Ja myślałam, że bębenek.
Chodź, baba, babka rączki tylko umyję, czekaj.
Tak, przyjechaliśmy właśnie z Ikei i ogarniamy tutaj pokój, salonik.
Jestem. O.
Tak, z moją klientką, <laughs> z moją psiapsi. I no, spróbujemy złożyć teraz właśnie szafkę. Tutaj, jak widzicie, mam już dwie szafki i tutaj zrobiłam sobie to tak. No i ogólnie to będzie bardzo piękny wieczór. A później jeszcze klientce muszę zrobić rzęsy, więc no myślę, że tak koło 11, pół do 12 dzisiaj skończymy.
Oh mijn god, Victoria.
What is it?
Het zijn 4 verschillende maatjes. <laughs>
Nie. <laughs> Sławek! Dzień dobry, dzisiaj vlogmas dzień piąty. Wczoraj nic wam nie nagrywałam, bo no, mamy tutaj po prostu jeden wielki chaos, mamy bardzo dużo roboty i nie umiem tego ogarnąć. I vlogmasy w tym roku to w ogóle nie był dobry pomysł, już tak właśnie widzę. Robię właśnie, teraz miałam dwie klientki, teraz będę robić pomysł na makaron z szynką, zapiekany makaron z szynką. I zostało mi 20 minut, bo za 20 minut mam ostatnią klientkę i dzisiaj tak w ogóle w Holandii jest Mikołaj 5, więc moi rodzice dzisiaj tutaj przychodzą do nas na Mikołaja, prezenty i te sprawy, <laughs> wiecie o co chodzi. Dobra, co my tu musimy zrobić? Zawartość torebki rozprowadź w 150 ml śmietanki i 600 ml zimnej wody. Zagotuj w garnku od czasu do czasu mieszając. Gotuj przez 1 minutę. Ok, wszystko jasne. Do wysmarowanego olejem żaroodpornego naczynia. Ok, żaroodporne naczynie. To nie reklama. Tak. Tutaj mam żaroodporne naczynie. Do wysmarowanego olejem żaroodpornego naczynia wsyp surowy makaron. Surowy makaron. Tutaj mam surowy makaron. To muszę wysmarować olejem. Tutaj mam taki fajny swojski, taką fajną swojską oliwę z oliwek. Także troszkę oliwy z oliwek. I to sobie posmaruję o tak. Do olejem naczynia wsyp surowy makaron, posyp go pokrojoną szynką w kostkę i zalej pomysłem na. Okej, myślę, że tyle starczy. Jej! Idziesz z tatusiem na zakupy? Sławomir idzie na zakupy.
Mamy masło?
Tak, mamy masło.
Odmroziłem.
Ale muszę wyciągnąć właśnie z lodówki masło.
Chleb, masło.
Bo dzisiaj u nas robimy...
Sałatka, żeby zrobić.
Już mama zrobi sałatkę. Mama zrobi sałatkę, powiedziała.
Z grilla ona weźmie?
No.
To mięso.
I dzisiaj robimy u nas Mikołaja. Aha, i zobaczcie, tutaj jeszcze nie pokazywałam wam choinki. Albo pokazywałam? Pokazywałam, ale jeszcze nie była skończona. O, teraz już jest dokończona. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I o dziwo Colin w ogóle jej nie dotyka, to dlatego, że pokazałam mu, że to jest ała i nawet nie podchodzi do niej. No! Nie podchodzimy do choinki, co? Tak, posypałam to wszystko szynką i teraz będę to zalewać pomysłem na... Proszę bardzo. Dobra, obiad mam przygotowany. W sumie nie obiad, tylko tak coś na ząb szybkiego. No później będziemy jeść właśnie różne przysmaki. Chłopaki poszły do sklepu. Ja mam tutaj już wszystko przygotowane. Wystarczy tylko wsadzić do pieca. Jeszcze tylko sobie nastawię zaraz czas trwania. 35 minut. A, ale to jeszcze nie teraz. Dobra. Tak, jak właśnie skończyłam robić klientkę.
Tak, ty
Klientkę skończyłam robić, przychodzę, a tu zobaczcie, wszystko przygotowane.
no.
Sławomir geniusz po prostu. Czemu ty kiwasz głową?
Sprzątaczka.
Jaka sprzątaczka?
Sławomir sprzątaczka.
Tutaj słodycze. No i pięknie. Colin nauczył się wyciągać kable. Rozumiecie to?
Buongiorno. Czekaj, Waneska, wyleć w butach.
Chodźcie szybko, bo zimno.
Dzień dobry.
Hej, kochanie moje najdroższe.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, córciu, co ty tu szykujesz?
No, same pyszności.
Mamy twojej.
Kolinek!
Tu masz, zobacz.
Zobacz!
Cacy!
Zobacz!
Cacy masz!
Co ty masz?
Zobacz! Wstążeczka leży.
Co ty znowu za guza zdążyłeś nabić przez tą sekundę? Kolinek, zobacz!
Cacy, tu masz, zobacz, Kolinku, to nie.
On chce wszystko to, co nie od niego.
Ale to się decydować, co
Colin, zobacz!
ja takiej sprzątaczce też.
Zobacz!
No, ale fajnie, taki klimat jest.
Tak właśnie słuchałem ludzi.
Tak sobie siedzisz jeszcze jakąś taka świeczka zapalonka.
Co tu mamy?
Bo ludzi
Co to jest?
Co tu mamy?
ciemność i tam były takie.
Można było kupić.
I
Nie masz
to.
Patrz, czym się zainteresował.
O co chodzi? No bo ja w poniedziałek jedziemy wszyscy na Niemcy, nie?
A co tam?
Zobacz, jakie masz śliczne.
Skarbie!
To jest fajne.
Niosę na razie sztuka.
Co masz? Pokaż.
Bo tam trzeba zakończyć wiesz?
Pociąg taki.
Wow, ale super!
Zobacz, jakie masz ładne, Kolinku. Bam. Masz. Tutaj, zobacz. Bam.
Wow!
Masz.
Daj mu, wyjmij to z powrotem i daj mi to.
Tu zrób bam. Tu, babcia pomoże.
Pam, param, pam.
Tu. Trzymaj. Trzymaj tu. I zrób bam.
Brawo!
Masz tu.
Dzisiaj on patrz. Na następny, no.
Ale tak...
Tu.
Trzask!
A?
Tak trochę czuć święta, nie?
No trochę tak.
Bam, zrób tu teraz bam.
Klimat jest odpowiedni, no.
Bam.
Choinka jest.
Brawo!
No, ten.
Pa, pa!
Colin, coś to za bryki dostał i klocki.
I co, zajęcie dostała, tak?
Tak, napisałam pierwszego.
Colin.
Tylko mówię tak, żebyśmy od razu przy świętach, że jak przyjadę, bo żona potrzebuje auta, nie?
Oj. Dzień dobry, dzisiaj vlogmas dzień szósty. Nic wam nie nagrywałam, jest 16:50. Przed chwilą skończyłam robić klientki. Teraz zbieramy się ze Sławkiem i <laughs> jedziemy odebrać jego drona. Cieszysz się, że w końcu się zobaczycie znowu?
Dalej jest zepsuty, więc nie.
Ojej. Tak. Idziemy do garażu po auto. Tutaj mamy właśnie taką kartę parkingową i no, to jest właśnie dla mieszkańców parking. Jesteśmy! Dawno się nie widzieliśmy, Mary. Colin dzisiaj był cały dzień u moich rodziców. Mogliśmy sobie odpocząć, to w sumie no tylko Sławomir, bo ja miałam klientki. Ale za to Sławomir ogarnął całą chatę. Taki fajny chłopak z siebie. Spoko. Hops. Wyjeżdżamy i jedziemy do Mediamarku. Mam nadzieję, że nie będzie kolejek, tak jak poprzednim razem. Sławek, co to za piosenka?
No elegancko.
Idziemy do Mediamarku i tak z ciekawości sobie sprawdziłam, do której dzisiaj jest otwarte. I okazało się, że dzisiaj już jest zamknięte.
To już jest naprawdę
<laughs> Więc jedziemy do... czego? Do KFC? No, jedziemy do KFC.
KFC!
Ej, ale nie, bo ja obiad robię.
No dobra, to zjemy potem obiad.
Okej.
Wbijaj KFC, nie chodź.
Tak, jesteśmy już w domu i będę już kończyć. Jest późno, Colin już śpi. Sławek ogląda sobie film w salonie. Ja będę przerabiać Wam tego pierwszego tygodniowego vlogmasa. Tak jak mówiłam, te vlogmasy w tym roku będą beznadziejne, bo no, jest tutaj u nas jeden wielki chaos, mamy bardzo dużo na głowie i nie są to vlogmasy takie, jakie bym chciała, żeby były, ale myślę, że w przyszłym roku będą dużo lepsze i będę wkładać w nie więcej pracy, bo myślę, że będę miała po prostu więcej czasu. Także dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym tygodniu, w drugim tygodniowym vlogmasie.